Po co ty bierzesz tyle tabletek?
No co, witamina C, witamina D i cynk. Wiesz, postanowiłem wzmocnić odporność. Teraz to bardzo ważne, prawda?
Kochanie, ale przecież kupiłam Ascorvitę Max.
Ascorvita Max.
No tak. Po co kupować trzy preparaty, skoro można jeden? Ale za to jaki?
Suplement diety Ascorvita Max zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C oraz wysoką ilość witaminy D i cynku, bo o odporność trzeba dbać kompleksowo.
Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zmiksuj coś i raz, dwa. Danie już w próżni trwa. Zachowaj świeżość na dłużej. Sprawdź, jak działa system próżniowy w blenderach marki Bosch. From Bosch.
Mentos. Yes to fresh.
Czasy się zmieniają. Może na to, co przed nami, należałoby spojrzeć inaczej? Zamiast zastanawiać się, co przyniesie przyszłość, zobaczyć w tej przyszłości siebie. Pewnego, niezawodnego i komunikatywnego. Bo choćby wokół zmieniało się wszystko, to, co w tobie najważniejsze, się nie zmieni. Tak jak niezmienna jest jakość internetu od Orange. Wesprzyj swoją firmę niezawodnym światłowodem, a do tego nowoczesnym smartfonem w najlepszej cenie. Orange dla firm. Dobrego jutra.
Orange.
Odkryj nowości Garaż.
Garaż. Inny wymiar piwa. Spróbuj nowości.
Odkryj nowości Garaż.
Garaż. Inny wymiar piwa. Spróbuj nowości.
Na biegunkę wirusową, bakteryjną, co wybrać?
Weź Smektę. Z biegunką nie ma żartów. Nie wystarczy jej zatrzymać. Smekta hamuje i leczy biegunkę niezależnie od jej przyczyny. Wiąże wirusy, bakterie i toksyny i naturalnie usuwa je z organizmu. Wzmacnia barierę jelitową. Smekta hamuje i leczy biegunkę niezależnie od jej przyczyny. Dla dorosłych i dzieci powyżej dwóch lat. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Wypróbuj też Smecta Go. Do wypicia prosto z saszetki.
Brooklyn, serce Nowego Jorku, gdzie każdy może czuć się swobodnie. Ten klimat zainspirował nowe piwo Brooklyn. Jasne i orzeźwiające, warzone dla wszystkich.
Czasy się zmieniają. Może na to, co przed nami, należałoby spojrzeć inaczej? Zamiast zastanawiać się, co przyniesie przyszłość, zobaczyć w tej przyszłości siebie. Pewnego, niezawodnego, I komunikatywnego, bo choćby wokół zmieniało się wszystko, to co w tobie najważniejsze się nie zmieni. Tak jak niezmienna jest jakość internetu od Orange. Wesprzyj swoją firmę niezawodnym światłowodem, a do tego nowoczesnym smartfonem w najlepszej cenie. Orange dla firm. Dobrego jutra.
Orange.
Najlepiej tak jesienią.
Świece wymienić.
Mnie czy sobie świecisz? Tak to nigdzie nie mają.
Na Allegro mają.
Najlepiej jesienią na Allegro mają, a do tego produkty do samochodu i elektronikę w super cenach. Allegro, nasz największy sklep.